Cześć, w tym odcinku dowiecie się, jak zmienić nazwę kanału na YouTube, czyli tak zwany nick. Pamiętaj, aby zasubskrybować kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów oraz zostaw łapkę w górę, a teraz zaczynamy. A więc, aby zmienić nazwę kanału na YouTube, musimy przede wszystkim uruchomić tą aplikację w telefonie, no i zalogować się na nasze konto. Następnie klikamy w prawym górnym rogu ikonę naszego zdjęcia profilowego. Tutaj rozwinie nam się lista z zakładkami. My klikamy pierwszą zakładkę Twój kanał. Ładuje nam się tutaj kolejna strona. Następnie obok tutaj nazwy naszego kanału mamy po prawej stronie ikonę z kołem zębatym. Klikamy w tą ikonę. Następnie klikamy obok nazwy kanału taką ikonę z ołówkiem szarym. Klikamy właśnie w tą ikonę. No i jak widzicie, z tego poziomu możecie już zmienić właśnie nazwę swojego kanału. Warto wspomnieć, że taką nazwę możecie zmienić 3 razy w ciągu 90 dni. Więc pamiętajcie o tym, jeżeli byście chcieli zmienić tą nazwę zbyt często, to po prostu YouTube Wam zablokuje taką możliwość. Maksymalnie na chwilę obecną jest to 3 razy w ciągu 90 dni. Więc nanosicie tutaj nową nazwę swojego kanału i klikacie po prostu tutaj OK i w ten sposób zmieniacie nazwę kanału na YouTube. Jeżeli pomogłem lub nie wiedziałeś o tym, koniecznie zostaw łapkę w górę wspierając moją pracę, zostaw komentarz oraz udostępnij ten film. No i koniecznie subskrybuj kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów. A więc do następnego odcinka. Cześć!